Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest takie może nie tyle co uzupełnienie, ale dopełnienie odnośnie update'u. Moi drodzy, mamy 3 czerwca, godzinę 11:23 i moi drodzy, sprawa wygląda następująco. Sprawa wygląda tak, że w czerwcu poza tak naprawdę dwoma tytułami, które będę ogrywał, czyli Call of Duty Modern Warfare, ze względu na to, że chcę nagrać operacje specjalne, to jest jeden tytuł i drugi Call of Duty Modern Warfare 3 Reboot, ale to będzie w osobnym materiale, takim konkretnym, gdzie opowiem co i jak, bo aktualnie trwa sezon czwarty i w tym sezonie czwartym no myślałem, że też będę chciał skupić się na wyzwaniach i tak dalej, ale znaczy się na wyzwaniach się skupię, ale to tak jak mówię, to jest zupełnie osobny materiał. I teraz tak. Aktualnie zostało mi, że tak powiem, do odbębnienia, czyli tam wiecie, tam osiągnięcia, tło i tak jako tło, jest sprawa wygląda w następujący sposób. Tak, zostały mi jeszcze, że tak powiem, dwa osiągnięcia do ustawienia jako tło, czyli to są mniej więcej takie 2 dni, tak? Z Mass Effect edycja legendarna, czyli tam Mass Effect 1, 2 i 3. Konkretnie dwa osiągnięcia z Mass Effecta 1 i na ten moment to będzie tyle. Potem są 22 osiągnięcia z Call of Duty Modern Warfare 3 Reboot. Jedno osiągnięcie z World of Tanks Console. Jedno z Ghost Recon Wildlands i tam też trochę innych, chociażby te kolejne 16 osiągnięć z Modern... Nie, przepraszam. <clears throat> Przecież ja to sobie mam spisane, więc ten mój laptop to jest kurwa... Porusza się, działa wolniej niż wóz z węglem. Ale na nim nie, to nie jest komputer do grania, tylko taki do Discorda, tylko i wyłącznie. <clears throat> A więc tak. Okej, dobra, mam. Więc na ten moment zostały Mass Effect edycja legendarna jeszcze dwa osiągnięcia, Call of Duty Modern Warfare 3 Reboot 22, World of Tanks 1, Ghost Recon Wildlands 1, Call of Duty Advanced Warfare wersja na Xbox One 1, World of Warships Legends 5, Cyberpunk 2077 5, For Honor 1, Dead or Alive 5 Last Round 5, Sniper Elite 4 Italia 2, Call of Duty Modern Warfare 2 Campaign Remastered 15, Call of Duty Black Ops Cold War 2 i Call of Duty Modern Warfare 3 Reboot 16. Te 16 z Call of Duty, dlatego że to było w tym moim projekcie z przechodzeniem kampanii po raz tam któryś z kolei i przy okazji też stwierdziłem, że z kampanii to pozbieram jakieś te osiągnięcia. Póki co darowałem sobie weterana. Weteran to jest takie do maksowania gier i tak dalej, więc na razie z tym sobie weterana sobie odpuściłem. Ale tak mniej więcej wygląda, tak więc jeżeli sobie to podliczymy, mamy tak, dwa osiągnięcia, Mass Effect legendarna to są 2, 22, następnie mamy 24, 5, 6, 28 plus 5, właściwie plus 10, 28, 38. Tutaj mamy 39, 44, 46, 46 plus 15, 61, 61, 63, następnie mamy 73, 73 plus 6 to jest 79. No, czyli łącznie zostało mi jakieś jeszcze 79 osiągnięć, że tak powiem, do odhaczenia, czyli 79 dni. I potem będę sobie tak naprawdę wbijał kolejne osiągnięcia, czyli z tych moich obliczeń 79 dni, ale przyjmijmy, że jakieś tam przede niedzielę mi odpadną, bo będę w pracy. Tak mniej więcej to są dwa Dwie niedziele, tak jak chociażby wczoraj, czyli 2 czerwca, czy też przedwczoraj, bo jeszcze nie wiem, kiedy opublikuję ten materiał, ale mam nadzieję, że jakoś szybko. 2 czerwca, następnego to będzie 16 czerwca, którego też idę, i 30 czerwca, czyli wypadają mi w tej chwili 2 tygodnie, tak, 2 tygodnie mi kurwa wypadają. Nie, niedziela kurwa, 2 tygodnie mi. Zajebiście. <laughs> O kurwa, umiem liczyć. <laughs> O, mój poziom matematyki jest po prostu na poziomie 0,1. Czyli 0 to jest to takie totalne dno i jedynka, gdzie coś tam umie, ale nie aż tak, żeby było na dopa. <laughs> Więc no, przyjmijmy, że gdzieś tak lipiec, no lipiec, dopiero gdzieś tak sierpień, może wrzesień, dopiero będę sobie zacznę kontynuować te swoje co? Wbijanie osiągnięć, jakoś tak, powiedzmy, tak, przyjmijmy, załóżmy, że mniej więcej w tym czasie. I co to było? Coś mi tu strzeliło? A, powiadomienie na Discordzie. Dobra. I teraz, moi drodzy, kolejna rzecz. Kolejna rzecz jest taka, że prawdopodobnie materiał z przeglądu uzbrojenia, tfu, nie z przeglądu, podręcznik broni z Call of Duty Classic może pojawić się jakoś pod koniec tego miesiąca. Najszybciej i najprawdopodobniej, bo wiem już broń mam, ona pojawia się raz w jednej tylko i wyłącznie misji, więc ale no jest też sporo rzeczy, które muszę ogarnąć do tego, ponieważ będę wam chciał zaprezentować, więc być może misję tą będę powtarzać paręnaście razy, więc tak czy siak muszę sobie, że tak powiem, przygotować skrypt. Proszę bardzo, to jest mój skrypt z Z czego? A, to jest mu... No, nie mogę wam pokazać tutaj tych rzeczy. Moi drodzy, to jest ten mój skrypt, który przygotowałem do HK33A1 z gry Rainbow Six Siege, żeby zrobić z niego podręcznik, kiedy no, robiłem tam ten sezon cały, wbijałem przepustkę, no to też podręcznik broni akurat, więc się co nieco przesunęło. No i wbiłem, tak? Wbiłem, zrobiłem i teraz, moi drodzy, co będzie, co następuje. Ponieważ jest to broń, która występuje tylko i wyłącznie w jednej misji, to mam, co prawda, u siebie w zbiorach omówioną, może nie tyle co omówioną, ale wzmiankę o tej broni to jest to za mało, żeby to jakoś sensownie, że tak powiem, umieścić w materiale, który by ten skrypt na podstawie tak naprawdę jednej kartki w książce zająłby 1/5, jeśli nie nawet mniej, kartki A4. Dlatego też posiłkuję się muszę posiłkować się innymi źródłami, nie tylko w tej jednej książce, ale też podjadę prawdopodobnie do znajomego. Zresztą no nie tylko tam, ale też jest trochę materiałów na YouTubie, które też będę chciał zweryfikować z tym, co wiem, z książką i tym, co będę musiał jeszcze zrobić, żeby ten materiał był, że tak powiem, przyzwoity, zrobiony. Może nie, <clears throat> na poziomie to też, ale taki faktycznie typowy podręcznik broni growy. Co prawda nie będzie to jakoś mega super nawiązywało, znaczy się nie, będzie to z rzeczywistością, ale to, co jest w grze, to jest no trochę tragedia, ale dowiecie się w materiale. Prawdopodobnie może być tak, że w pierwszej kolejności nagram materiały z Modern Warfare.
z operacji specjalnych. Potem być może nagram materiał nagram podręcznik broni, ale postaram się, żeby ten podręcznik broni faktycznie był w czerwcu. Żeby faktycznie był w tym miesiącu, bo na ten moment mam materiały do 19 czerwca, czyli do środy 19 czerwca i potem zostaje 11 dni. Tak naprawdę wtedy podręcznik broni mógłbym wrzucić gdzieś w jakiś jeden dzień, ale nie chcę. Chcę, żeby podręcznik broni miał tylko i wyłącznie zaplanowany tego konkretnego dnia i był tylko i wyłącznie ten materiał. Więc czas mam właśnie do 30 czerwca wyłącznie. A mamy trzeci, czyli zostało mi jeszcze 27 dni. To się wydaje dużo, ale w momencie, kiedy wy macie jakieś tam projekty, chcecie coś nagrać, wrzucić i tak dalej, to uwierzcie mi, te 27 dni to czasem tego czasu jest wręcz mało. Dlatego też dzisiaj, być może też jutro, po godzinie 19, może nawet trochę później, na pewno tak czy siak na dniach i w najbliższym okresie będę zabierał się do właśnie przygotowania skryptu, czyli do no, mniej więcej czegoś takiego z podręcznika broni, z Call of Duty Classic. To jest ta duża, dość duża rzecz mimo wszystko. Kolejna duża rzecz jest to, że 9 czerwca mamy chyba bodajże o godzinie 18 albo 19 czasu polskiego będzie Xbox Games Showcase. To się chyba bodajże nazywa Xbox Games Showcase. Wiecie co, ja sobie sprawdzę. Tak, to się będzie nazywał Xbox Games Showcase właśnie 9 czerwca, a gdzie będzie zapowiedź Call of Duty Black Ops 6 i jak tylko zakończy się Xbox Games Showcase, rozpocznie się prezentacja Black Ops 6 Direct. Tak więc będą dwie prezentacje w ciągu jednego dnia. To jest pokazane, że będzie to godzina Godzina 19, chyba 19 CEST. Nie wiem, jaki to jest czas. Central Europe S. Nie mam pojęcia. Nie wiem. Nie wiem, jak która to będzie godzina CEST. Nie wiem jak. Nie znam się na strefach czasowych, chociaż znam się na geografii. <laughs> Więc strefy czasowe też powinienem ogarniać, ale to nie potrafię. To, że ogarnia się jedno, nie znaczy, że ogarnia się też drugie. Więc chyba to równo 19 albo po 19, nie wiem. Więc nagram tak czy może nie tyle co reakcję, ale to, co będzie na tym Xbox Game Showcase i czyli ten zwiastun, to będzie raz. Czyli pierwsza rzecz, która będzie 9 czerwca i może w dniach następnych też będę nagrywał, czyli to, co było na Xbox Game Showcase, czyli zaprezentowane gry. Dwa, zwiastun i, że tak powiem, analizę z tego zwiastunu i trzy, czyli sam direct na temat Call of Duty Black Ops 6. To są te trzy rzeczy, które też mam w planach, więc jak widzicie, mam raz 8 operacji specjalnych do nagrania z Modern Warfare, tych głównych. Dwa, same mniejsze operacje specjalne, ale już typowo dla jednego gracza w Modern Warfare. Ich jest chyba 7, 58 albo 59. Więc to też całkiem sporo. Prawdopodobnie będzie po kilka w jednym materiale. Dwa będą do nagrania jest podręcznik broni. 3. Xbox Game Showcase. Analiza zwiastunu, tudzież trailera i sam Black Ops 6 Direct to są kolejne trzy materiały. Plus materiał, który będę nagrywał za chwilę, czyli to, co będę robił w sezonie czwartym, ale to, co pojawi się 20 czerwca. Materiał. Więc część rzeczy tak czy siak na pewno zostanie już do tego 20 czerwca odhaczona. I od 20 I no, zostanie mi wtedy 10 dni na wrzucenie jednego podręcznika broni. Potem zostaje mi 9 dni i 8 operacji, 8 misji operacji specjalnych i wtedy zostaje mi jeszcze jeden dzień, który będzie z 9 czerwca, prawdopodobnie z 9 czerwca, czyli Xbox Game Showcase i to, co mnie interesuje. I jak widzicie, czerwiec jest wtedy maksymalnie zapchany i materiały z 9 czerwca, czyli chociażby analiza trailera, pojawi się w lipcu. No, tak to wygląda, moi drodzy. Fajnie, nie? Materiały, które tak czy siak od dłuższego czasu mam do nagrania, czy też chodzą mi po głowie, żeby nagrać. W najbliższym okresie czasu będę miał tą możliwość, żeby to nagrać. I jeszcze przyszłe materiały, które też chcę nagrać. To też trochę czasu minie. No, wiecie. Jak się prowadzi pewien rodzaj kontentu, tak nazwijmy to z angielskiego, tworzy się pewną zawartość, tudzież chociaż słowo content bardziej pasuje. W tym przypadku słowo kontekst jest bardziej odpowiednie niż zawartość. Na YouTube'a, no to są takie różne kwiatki, że jak często u mnie występują, jakiś materiał nagrywam jednego dnia, a publikacja jest ustawiona na 3 tygodnie później. Więc materiał jest też trochę nieaktualny, no ale zobaczymy, co to będzie. I też po głowie chodzi mi jeszcze jeden materiał z Call of Duty Modern Warfare 3 Reboot, ale ogólnie chcę się z tym wstrzymać, z tą publikacją, bo chcę zrobić jedną rzecz. Dobra, moi drodzy, nie będę was dłużej przytrzymywał, bo nie o to tu chodzi. To miało być takie dopełnienie update'u czerwcowego. Ile ten materiał trwa? Prawie 21 minut mojego gadania. Nie wiem, jak wy wytrzymaliście ten czas. Mam nadzieję, ten trochę taki monotonny, no ale z tego względu, że trochę siły nie mam, a poza tym za oknem jest zimno, leje, wieje, piździ. Aktualnie właśnie ile jest stopni? No, aktualnie jest 13 stopni.
Nawet jakiegoś, znaczy, okej, dobra, był humorystyczny akcent w tym materiale z moją matematyką tego, że nie umiem liczyć. Ale tak poza tym to taki mocno przegadany, na luzie, bez żadnego. Myślę, że nawet takie materiały są potrzebne. Co więcej, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale w tym materiale nie było praktycznie żadnego przekleństwa. Prawie żadnego. No. Dobra, moi drodzy, to tyle. I na kolejne 2 minuty się rozgadałem o tym, co było niepotrzebne. <laughs> No ale cóż, tak to już ze mną jest. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za obejrzenie, za wysłuchanie. No i cóż, mam nadzieję, że też trochę rzeczy się dowiedzieliście z tego dopełnienia update'u. To tyle. Dzięki serdeczne. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.